Dzień dobry, dzień dobry, jestem Damian, witam w kolejnym odcinku na moim kanale, jest to po raz kolejny Dying Light The Beast. Lecimy z kolejnym epizodem, zobaczymy, co takiego ciekawego się wydarzy, ponieważ w poprzednim odcinku robiliśmy zadania poboczne, dzisiaj kontynuacja i pora zobaczyć, co nas w tym odcinku spotka. To lecimy do tego całego muzeum w sumie. Oj, oj. O, muszple, mięcho wyleciało. Co oni tu robili? Ja nie wiem. Ale wiem, że mnie goni zombiak. Leży. Jeszcze jakiś? Coś tam biega. Złom. Okej, jesteśmy i gdzie to było? Tam to było, dobra. A, to jest ten dach tego naszego ratusza, no dobra. Spoko. Hyc. Przeładujmy sobie ammo lepiej. To jest tam, dobra. Okej. Powoli ogarniam movement tej gierce. Jest dobrze. I nasz cel jest dokładnie za tą alejką. No dobra. Tutaj. Co musimy przywrócić zasilanie. Okej. Ile do tego expo dostaniemy w ogóle? 3000, nice. Panie koleżanko, proszę wypinka. Jeszcze? Ała. O, duży. Spluwaj se na kogo innego, opie. O, jeb. Zablokowałem z drugiej strony, czyli jak mam się tutaj dostać? O, nowy poziom, nice. Szósty jest, zajebiście. Pierdut?
Padło bydle. O, plus 5 ostrzy, nice. Zamiast średniej, dobra. Jeszcze trochę. O, nice, dobra. Włączmy to. No i przekaźnik muzeum. Przywrócony, nice. Przy okazji mamy trochę fantów. O, szczęka. No to co, jesteśmy chyba gotowi na zadanie fabularne, które wykonamy w następnym odcinku. O Jezu, się respią na oczach mi te zombiaki. A w tym jeszcze podziałamy dalej z pobocznymi zadaniami, bo czemu żeby nie? No pokaż mi dziennik. Mam jeszcze martwe rytmy i bez sumienia część trzecia, dobra. Zróbmy te martwe rytmy. Gdzie my jesteśmy? Jesteśmy obok jednego celu, to jeden będzie za nami, dobra. Bujaj się. Musimy spiąć się na budynek. No kobieto, bujaj się. A nie, żresz tylko. No. Dodatkowy bandaż, zawsze napraw się. No. O, udało się, dobra. Spadaj, kobieto, z dachu. O, jep. I złamała sobie nóżkę, ojoj. Brzdęk. No to gdzieś... Co? Nie no, tutaj jest. Tutaj gdzieś. O, super. Czyli musimy zejść na dół. Ała. Nie było jakiegoś innego wejścia po prostu na dole? Nie. Chyba nie. Leży krzykacz.
Kurde, się zleciało tych zombiaków. Ostrza. No nie powiem, przydadzą się. Znajdź kable w sali prób. Okej. Musimy się w tamtym kierunku jakoś przedostać, tylko pytanie gdzie? Marek Krzykacz powrócił do żywych. No co? Wow! Kurwa! Jaki jumpscare. Czy muszę więcej tych przeszukać? Chyba. To mi pokazać, że to jest gdzieś za ścianą. Czy gdzieś tutaj? Nie, to jest zablokowane. A może... Jest przewód, dobra, chodziło o to.
Miejmy nadzieję, że będą wystarczająco audiofilskie.
To wracamy. Ciekawe. Ciekawe podziemie, kurczę. Nie powiem, że nie. Silnik elektryczny w sklepie z narzędziami. Ho, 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 ho. Sprytnie. Dobra, wracamy i teraz musimy udać się tam. Okej. No dachem sobie przebiegniemy, czemu nie? I się podjarały zombiaczki. Coś mnie chyba tam ściga, jakiś biegacz. A, ciekawe, czy mnie dogoni. Utracono połączenie sieciowe, super. Ta, jest biegacz. Dogonił, bo kreń się zawiesił. No i co będzie taka mądra, że... Jest mądra, bo doskoczyła, kurczę, skubana. Łobym sobie poleciał na dół. No, cel jest gdzieś tutaj. To co, kolejne krzykacze albo plujki? Możliwe. Chyba podkurwiłem krzykacza. Dobra, weźmy tak, weźmy te scyzoryki, co tam Maciek dał. I to chyba wystarczy.
Mocno te scyzoryki. No strzała ściągają. No oczywiście tego, Dying Lighta dwójkę też planuję orać. Ale pierw chciałem dokończyć jedynkę z followingiem. O. Epicki schemat, nice. A następnie ogarnąć też co nieco innego, dobra. To się dokończy jedynkę i dopiero jak skończę jedynkę, dopiero dwójkę wziąć jakby, nie? A zanim dokończę jedynkę, to jeszcze chciałem tego followinga dokończyć. Znaczy following, Jezus, co ja mówię. Tego The Beasta chciałem dokończyć, bo jak już zacząłem let's play, to już chcę skończyć go zupełnie. Chyba jo. Chociaż to The Beast jest taką trochę hybrydą jedynki, nie wiem, czy zauważyłeś. Jedynki, dwójki, taka trochę hybryda. No to chyba tyle z... O, mam przewody. A chyba nie to, co trzeba. Spadaj, Pindro. Czemu ja marnuję amunicję do karabinu? Nie wiem. Jedno wiem, tutaj jest sporo lutu do poszczesania, to wypadałoby posprzątać trochę ten cały sklep. A i tu jest ten cały silnik chyba? Nie, to jest wyjście, po prostu, dobra. Znowu ten krzykacz cały. Mydło. Znaczy no, podobne do dwójki, ale ma elementy jedynki też, nie? Siema DHJFD, siema, siema. Ciul. Czy żyje? O, leży. <laughs> Dwa nożyki i po temacie. No to co, to chyba wszystko. Najgorsze jest to, że większość wrogów to ludzie, a nie zombiaki. Plus DL1 to raczej gra o zombie i z elementami parkura. DL2 to gra parkour z zombiakami. Aha. Ciekawe.
A The Beast to gra o bestiach z zombiakami i z parkurem. <laughs> A gdzie ja mogę znaleźć? A, tutaj coś muszę znaleźć, dobra. Bum. Tu mam wentylację, musimy się dostać, okej. No. Super, że mogę się dostać. No, teraz mogę. Jest nasz silnik cały.
Mamy silnik. Tom, mam wszystko.
Wspaniale! <laughs> Czekam na ciebie.
Sporo ciekawych fantów to jest w ogóle. Do podniesienia przy okazji. Zamek średni. Oho, to będzie coś ciekawego tu też. Nice, dobra. A tu środki czystości. Utleniacze. Baterie. Cudownie. O, tu już szafka jest. Ale pusta. To wracamy do niego. <laughs> The Beast to maszyna do rage'u w sumie. Coś w tym jest. O, żywica. Idziemy, musimy do ratusza się, tak. Zdanie szczęści Tomowi w ratuszu. Na spontanie. Coś mnie zaczęło gonić. Chyba zombiaczki. Nie wiem, mogę się wspiąć łaskawie na ten budynek, dziękuję. No nie chce mi się naokoło lecieć. Ło! Ten skaczący cały, dobra. No to zabawimy się w kotka i myszkę, gdzie ja jestem tą myszką. I uciekam przed kotkiem. Hehehe. Okej, już widzimy wejście do ratusza, znakomicie. Ogólnie wam powiem też, że ulepszyłem tą grę do wersji Ultimate. Więc, czy tam, wróć, Ultimate czy tam Deluxe w sumie. Nie ma Ultimate'a jeszcze, to jest zwykły Deluxe. Tego gościa na górę muszę iść, dobra. Jest i ten nasz ziomek.
Proszę, wszystkie rzeczowniki, o które prosiłeś.
<laughs> Teraz jeszcze tylko muszę to wszystko złożyć.
Tak, ale to już beze mnie.
Tak. Tak, złożę sam, ale czy nie pomógłbyś mi przeprowadzić ostatniego eksperymentu? Muszę jeszcze przetestować generator infrasonarów, wystawić go na próbę. A to może być ryzykowne.
Hej, Tom, skup się. Wtedy zobaczy to ustrojstwo?
Oj tak, zobaczysz i usłyszysz. Odezwę się do ciebie, jak będę gotów.
Ach, niech ci będzie. Nie wierzę, że to mówię, ale mnie zaciekawiłeś.
Mhm.
No i misja ukończona. Plus 5000 expa, nice. Czyli mamy kolejne zadanie wykonane. Co my tu mamy? O, umiejętności mamy właśnie, punkty do rozdania. Mega strzał to mi się przyda. Zaawansowane przeładowanie. Zyskujesz krótkotrwałą premię do obrażeń po przeładowaniu. Możesz przeładować broń palną podczas sprintu. O, to się przyda, bardzo. Oj, to już wymagało 2 punkty. Ulele, to drogo, drogo, panie kolego, dobra. O, ktoś się dołączył? A, jakiś Nikolas jakiś wyszedł, dobra. Co tu? Instrukcja zaawansowany kluczowy przedmiot. Jedna wytworzona liczba, dobra. A, to jest ulepszacze, dobra. No po co mam wytwarzać, jak to już mam? Pójdę chyba do Srytki, bo mam całkiem sporo tych fantów. Tu mamy lepsze. Ha. O, żadnego kasku nie mamy. Bezpieczne strefy, kryjówki, o kurde. I podstacje, przekaźniki. O, sporo tego mamy, nie powiem. No spoko. Jeszcze mamy jedno zadanie do wykonania. Bez sumienia, część trzecia. Tak, przekaźnik, czyli jak jest zielone, to znaczy, że wykonane, albo wyszarzone to jest wykonane, dobra. Takie ptaszki są. Spoko. Kurde, sporo tego jest, nie powiem. No spoko. Notki Leny. Ha. Ciekawe. To wychodzimy i lecimy wykonać ostatnie zadanie. Które jest chyba blisko całkiem. Ta, tu obok. Przy konwoju. Więc z chęcią to wykonamy. A przy okazji może zaliczymy ten konwój w końcu. No nie tak jak wtedy. Dobra. Auć. Mam tyle apteczek, że mogę się wyleczyć.
Znowu to samo.
Jo, uspokoiłeś się? No, te biegacze całe. Leży. Ła! Ty ruro wredna. No, leży. Padło i będzie przepustka? Będzie. Super. Ty ruro wredno, co mnie bliżej? No skacz z tym bale! Wypinka daj mi stąd. Nikt nie pytał. Mogę się łaskawie otworzyć zamek. Dziękuję. To zawsze dodatkowe ammo będzie. Do PM-u. Nice. O, strzelba jakaś. I mnie coś tłucze! O, ty ruro, żeś mnie teraz wkurwił.
Założę się, że zostawili wiadomość.
Aż się furia Crane'owi odpaliła. Nieźle. Z piąty to nie. Sierp mogę rozmontować. Kurde, żeby strzelbę wojskową podnieść, dobra. A to już wszystko w porządku? Nie pomyliło ci się coś, babko?
Kurwa, trzeba to wreszcie zakończyć.
Aha.
Oho. No i co? Aha. A to kto?
Jebać go. Gryzonie się nim zajmą.
Jakiś dziad z brodą. Noc jest? O kurde.
Uff, ja pierdolę.
Czy jakiś gościu był i sobie odjechał. No dobra. To teraz byleby na wirali nie trafić. Oho. Oła. Wolałem spaść na dół, żeby mnie nie namierzyły mędy. Żeby mogłem tędy przejść. Kurde, czemu jestem taki tępy? Dobra, nieważne. Ciul w to. Wy nikogo nie widzieliście. Ała. Ciekawe zadanie, nie powiem. On jest tu na dole.
Tak, znalazłem kolejne ofiary, a teraz jeszcze polują na mnie. Sprawa zrobiła się nieco osobista. Gadaj, co wiesz.
No, kilka tygodni temu pojawili się tacy goście. Bandyci. Głodni byli, ale sprzęt mieli dobry. Chcieliśmy się dogadać, no a zrobiło się nieprzyjemnie.
Ile trupów?
O, dużo. Kilku schwytaliśmy. Było głosowanie, czy ich wypuścić, czy może nie.
Zlitowaliście się, a oni się mszczą.
No. Kyle, zorganizujemy na nich zasadzkę. Dam ci znać.
Dobra.
No dobra. No to mamy przeciwników. Plus exp, nice. Dobra to. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Ja byłem Damian, to był po raz kolejny Dying Light. I widzimy się w następnym epizodzie, więc na razie.